Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam po weekendzie? U nas sobota e, intensywna, bo byliśmy na weselichu. Trochę się pobawiliśmy z Grześkiem na tyle, że mam odcisk na nodze i, i ciężko mi się chodzi, chociaż jest lepiej jak wczoraj. No a wczoraj to takie dogorywanie, odpoczynek po weselu. Teraz pędzę do sklepu na zakupy spożywcze, bo słuchajcie, wybywam. Wybywam z domu, no i muszę nagotować mojej ekipie. Jak dostanę mięso i kapustę, to zrobię im gołąbków. Będą mieć dwa dni. W czwartek mówię, zamówię Grzesiu pizzę, a w piątek będę z powrotem. Chyba z pół roku nie robiłam gołąbków bez zawijania. Mięso, jajo, tutaj mam kaszę, kasza manna. Skroję kapustę pekińską, przyprawię i później będę smażyć i piec. Trochę chyba za dużo tych rzeczy jak na trzy dni, ale jeszcze będę podejmować decyzję i postaram się coś odrzucić. Staram się też tak wybierać rzeczy, żeby do siebie pasowały. Na przykład, żeby do jednych spodenek, chociaż są jasne, to trochę niebezpieczne, pasowały trzy góry. Ta koszula myślę, że spoko. Ta z tym już mierzyłam bardzo fajnie, a to na pewno też przypasuje. Gołąbki, obiad na jutro już jest w piekarniku, a dzisiaj carbonara wiedzie. Pilnujesz boczku, tak? No ważna sprawa. A nuż coś spadnie jeszcze. Zbieram się z dzieciakami na basen. W poniedziałki mają właśnie zajęcia z nauki pływania. Bardzo się cieszę, że na to chodzą. Więc zaraz jedziemy, a jak wrócę, to mam jeszcze masę rzeczy do podlania. Takich rzeczy, których na pewno deszcz nie podleje, pomimo że są w ogrodzie, ale pod dachem. Więc żeby przeżyły moje roślinki, oliwki, kumkwaty, cytryny, to dzisiaj trochę sobie podźwigam w konewce wody.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.